Warszawa, 14 marca 2012 roku. Jesteśmy przy gmachu sądów przy Alei Solidarności. Dzisiaj odbędzie się kolejna rozprawa w sprawie Kobylański przeciwko Sikorski. Przybyła do nas już grupa z Łodzi ze Stronnictwa Narodowego. Widzimy tutaj przed nami pana prezesa Stronnictwa Ludwika Wasiaka. Proszę bardzo o wypowiedź.
Serdecznie witam wszystkich narodowców w kraju oraz za granicą, generała Kobylańskiego i wszystkich naszych zwolenników. No cóż, dzisiaj kolejna rozprawa, bo wiadomo, że to jest ich taki standardowy zamiar, żeby to przesuwać w nieskończoność z racji tego, że nasz generał już ma odpowiedni wiek, ale nie doczekają się tego przesunięcia. Jest dzisiaj ze mną wiceprezes Stronnictwa Narodowego Bogdan Tomaszewski. Może kilka słów, Bogdan, dla Telewizji Narodowej.
Protestujemy przeciwko krzywdzącej wypowiedzi ministra Sikorskiego pod adresem generała Kobylańskiego. Takich rzeczy nie powinno się robić, bo to jest niezgodne z polską tradycją, żeby obrażać osoby starsze i zasłużone.
Największego patriotę, największego pierwszego, zawsze mówię, pierwszego Polaka po Janie Pawle II, generała Kobylańskiego, minister spraw zagranicznych, pełniący funkcję ministra Rzeczpospolitej Polskiej, funkcję ministra spraw zagranicznych, mówi, nazywa typem spod ciemnej gwiazdy. To jest niedopuszczalne i dlatego odpowie za to słowo, za to oszczerstwo, tak samo jak jego 19 żydowskich kolegów, którzy przegrali proces, niemniej nie chcą przeprosić w mediach i w gazecie przed całym narodem polskim i przed całym światem. To byłoby na dzień dzisiejszy. Oczywiście czekamy na przybycie naszych kolegów z ruchu waszczeniowego,
Z obozu Wielkiej Polski.
z obozu Wielkiej Polski, no i oczywiście sympatyków i naszych zwolenników generała Kobylańskiego, zwolenników wolnej, niepodległej Polski. Dziękuję za wywiad. Prezes Stronnictwa Narodowego, komendant Polskich Drużyn Strzeleckich, pułkownik Ludwik Wasiak.
Dziękuję za wypowiedź.